Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, serdeczna strzałencja. Z tej strony JBartek yy, i jest ze mną Wołko.
Siemano.
I podsumowuję dla was dzisiejszy dzień na polskim, białowieskim YouTubie. I najważniejsza sprawa to mamy rekruta nowego, <laughs> nie wiem jaki ma nick.
Mohambi.
Właśnie Mohambi, o tako, o tako, Mohambi Games czy jakoś tak.
Jest, jest czarny.
Tak, jest czarny, więc możecie do niego wbić.
Czarnoskóry, czarnowłosy i w ogóle takie te.
Wszystko co się da, ma czarne nawet spodnie. Więc możecie do niego wbić na kanał, zasubować, możecie, nie? Może dodam do opisu jego kanał. Jakieś psy szczekają, też czarne, hehe. I ten, i...
<laughs> Nie nawiązujemy z naszego czarnego kolegi.
Ani trochę.
Tutaj jakieś kosiarki? Nie, piła.
I, i były też zawody w palcu, w palcówkę, hehe.
Maybe.
W ten, w zapasy palców. I ja wygrałem wszystko so much. Wołko ma drugie miejsce, więc widać wyraźnie, że ci najlepsi youtuberzy są też najlepsi w innych dyscyplinach. Były statki, których nie nagraliśmy.
Kółko i krzyżyk.
Kółko i krzyżyk było. Finał został nierozstrzygnięty, bo nie zdążyliśmy, nas pani wygoniła.
Zostałem, a ja zostałem zdyskwalifikowany za oszustwo.
Tak. Nikt nie wygrał przez niezdyskwalifikowanie. Wszyscy ten. I jeszcze ja nagrywałem kręconego vloga, ale yy, coś mi się przerwało, więc go nie wrzucę. I narodził się... O, jeszcze wywiad oczywiście z naszą nową czarną gwiazdą YouTube'a.
Z Mohambi, Mohambi.
To jest taki, można powiedzieć, taki czarny koń polskiego YouTube'a. Yy...
Ale, ale jego działalność na YouTubie czarno widzę.
Tak, ja też to czarno widzę. Komputer z czarnego... Więc yy, tak, i jeszcze narodził się pomysł na mega serię, musicie oglądać, żeby wiedzieć, co to jest za seria, wam nie powiemy. He, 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 he. Cześć!
Graliśmy jeszcze w piłkarzyki kamieniem.
A i w piłkarzyki jeszcze.
Nara.
Nara.
No.
No, nie trafiam w ten.
Odcinorek. Co?
<laughs>
Wy, wyciąć można.